Właśnie zostałem graczem w Squid Game o numerze 067, tylko na koszulce mam 456, nie wiem do końca, o co tutaj chodzi, ale zajmujemy sobie w tym momencie naszą tajną bazę. Tak, dokładnie, słuchajcie, dzisiaj będziemy budować tajną bazę w Squid Game. Nie wiem do końca, jak to będzie wyglądać, ale w tym momencie musicie zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a my możemy sobie powoli zacząć stawiać pierwszy dropper. Dobra, z tego będziemy sobie chyba zarabiać pieniążki. W ogóle co nam tutaj wyleci? Jak na razie to... Co to jest? Ej, trójkąt tutaj wlatuje, dobra, czyli potem będą jeszcze pewnie kwadraty i kółka, żebyśmy mogli sobie właśnie tych pieniążków zarabiać jeszcze więcej, tylko my w ogóle nie mamy na razie kasy. To kosztuje stówkę, my mamy na razie zarobione 30, no powiem wam, że idzie to naprawdę bardzo, bardzo wolno. Dobra, zaraz może sobie coś tutaj zrobimy i zobaczcie, że tych baz jest tutaj naprawdę naokoło nas bardzo dużo. Tu jest nawet żółty ze Squid Game, ta postać, ten taki, no wiecie, o co mi chodzi, te guardy tam byli, właśnie ci ochroniarze, tutaj jest na przykład żółty, może być też chyba zielony, niebieski, a my będziemy mieć czerwonego, czyli taki jak był w serialu, czyli będziemy najlepsi raczej na serwerze. Zobaczymy, jak na razie to musimy sobie zrobić, o, 150 dolarów zarobiliśmy, no i to mi się podoba, możemy sobie teraz postawić drugi dropper, kolejny kosztuje już 350, no skąd ja mam w ogóle te pieniądze brać? Czekajcie, to możemy sobie kupić kasę, jest 25 tysięcy, 500, 150 milionów, 25 milionów, ej, a co jakby sobie kupić tak 999 trylionów, wiecie co? Ja myślę, że możemy sobie to kupić, bardzo szybko zbudujemy naszą bazę, ale to nic takiego, to będzie nasza tajna baza i teraz mamy, zobaczcie, 999 trylionów, serio, musicie zostawić za to łapkę w górę, bo możemy sobie chyba postawić wszystko, co się da. Kolejny dropper, kolejny, kolejny i jeszcze jeden i upgrader jeszcze na samym końcu. Dobra, i teraz będziemy sobie z tego zarabiać naprawdę bardzo dużo pieniążków. Co my teraz możemy sobie tutaj dalej postawić? Kolejne dropery. Ej, te już są troszkę droższe, te już są takie dosyć drogie, ale sobie też możemy tutaj oczywiście wszystkie postawić i wszystkie dropery póki co mamy skończone. Czy tu będzie teraz... Ej, mamy teraz jakieś rzeczy. Wow, ej, co to jest teraz? Czy ja mam jakąś broń? Mamy harpun chyba jakiś, możemy sobie nim strzelić, cyk, i co, ja się teraz przyciągnę? Tak, przyciągam je. No to w sumie dobra, to jest nic takiego, bo to nas tylko przyciąga. Ja bym chciał dostać coś ciekawszego, no bo przecież z tego to my sobie nic nie możemy zrobić. 10 tysięcy już mamy, ale my te pieniądze teraz zaczynamy szybko zarabiać. Musimy sobie postawić jakieś pierwsze ściany w tej naszej bazie, nawet lasery już mamy, co tu się dzieje w ogóle? Teraz dach, 10 tysięcy kosztuje dach, to już jest 30 tysięcy, jakaś tutaj schody zwykłe. Ej, tu jest ta świnka z pieniędzmi, słuchajcie, tu są wszystkie pieniądze z naszej gry. Dobra, jestem ciekawy, ile tam w środku jest. Potem będziemy musieli sobie to czymś zniszczyć, tylko... Dobra, mieczem sobie tego nie zniszczę, harpunem. Harpun mi w ogóle odpadł od tego, co się stało. Niczym niestety nie możemy sobie tego zniszczyć. To teraz tak, mamy tu nawet łóżka, ej, jak te łóżka fajnie wyglądają, tylko no chyba nie możemy sobie do nich tutaj wejść. Nie, możemy sobie wejść, ale nie możemy się położyć. Niech one sobie tutaj będą. Światełka mamy. No i słuchajcie, cały nasz parter tutaj, to pięterko zostało skończone. Wejdźmy sobie teraz do góry i mamy kolejne dropery. Ja od razu stawiam wszystkie, słuchajcie, od razu stawiamy wszystkie. To będzie w ogóle najszybszy tycoon, jaki w życiu zbuduję. Serio, zobaczycie, mamy tyle pieniędzy, że to ja mogę budować cały czas. Do jutra mogę budować, naprawdę. Kolejne dropery mamy skończone wszystkie i w ogóle słuchajcie, no Skoro robimy grę, to potrzebujemy 456 milionów. Tutaj musimy mieć 456 milionów i jak będziemy wtedy tyle mieli, to będziemy mogli otworzyć naszego własnego Squid Game'a. Ja myślę, że to było naprawdę dosyć ciekawe. Ej, co to jest? Jak ja mam do tego dosięgnąć, jak ja tam nie mogę wskoczyć? Zaraz może sobie to weźmiemy. Ej, teraz powinniśmy mieć jakieś kolejne bronie. Co to jest? Ej, ja myślałem, że jakąś broń dostanę. To jest... Mamy pieska, który będzie no chyba pomagać, tak mi się wydaje. I mamy jeszcze jakąś deskorolkę. Mogę sobie to wziąć i mogę sobie... Wow, i mogę sobie chyba na tym jeździć. Nie, spadłem na dół tylko. Dobra, nie chcemy tego. Nie chcemy tego, wejdźmy z powrotem do góry i zaczniemy sobie budować nasze kolejne ścianki. Nie wiem w sumie, jak wysoko będziemy mogli budować, bo z tego co widzę, to są chyba jakieś 3 piętra, może nawet wyżej. Nie wiem, my zbudujemy dzisiaj naprawdę wszystko. Mam tak dużo pieniędzy, możemy sobie wszystko postawić i mamy kolejną świnkę jeszcze mamy w dodatku i kolejne piętro oczywiście. Wchodzimy teraz tutaj do góry i mamy kolejnego tutaj pada z... Jest, dobra, o to mi chodziło. Słuchajcie, no skoro jesteśmy tutaj w Squid Game, musimy mieć jakąś broń, bo jakby się nie... To kosztuje milion? Czy to kosztuje naprawdę milion? Co to jest za miecz? Ej, takich rzeczy, no nie wiem w sumie, czy to było, ale wygląda naprawdę ciekawie. My sobie możemy na razie chodzić z tym, to nam się na pewno przyda, ja bym sobie nawet przestawił, albo nie mogę w sumie. Ścianki kolejne, musimy mieć jeszcze wyżej to wszystko postawione. Czy to jest dach? Nie, ej, dobra, są jeszcze schody wyżej. Ej, co jest? Ja myślałem, że to jest koniec już, a są schody na jeszcze wyższe piętro. Kolejny dropper oczywiście. Musimy mieć bardzo dużo pieniążków, żeby mieć potem wypłacić na wygraną 4 miliony, 6 milionów, 7, 9, 7,5 miliona. Ej, to kosztuje naprawdę już coraz więcej. Ja się boję, nie no, pieniążków nam raczej nie powinno zabraknąć. Jeżeli zabraknie nam pieniędzy, to byłoby troszkę śmiesznie, ale dobra, zobaczcie, jak my już jesteśmy wysoko. Ja bym sobie zszedł teraz na dół, cyk, zejdziemy sobie tutaj i sobie kogoś zaatakujemy. I co to jest? Czemu ona jest taka szybka? A masz, dobra, dawaj, dawaj szybko ją. Chodź tu, albo weźmy sobie tutaj nasz super miecz i cyk. Wow, i co ja zrobiłem? O kurde, co tu się stało? Ja ją normalnie jednym uderzeniem zabiłem. Co my teraz tutaj mamy? Czy możemy go obrabować na przykład? Ja bym chciał wejść, ile on tam ma pieniążków? Proszę, ile ty masz tu pieniążków? Ej, ja nie widzę, ile on ma. 17 tysięcy, tylko ej, mogę po tym wejść? Ej, myślałem przez chwilę, że mogę, czekajcie. Mamy to. Tym sobie chyba możemy jakoś skoczyć. Strzelmy sobie tutaj do góry. Nie, odbiło mi się. Dam radę, dam radę, dawaj, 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 jeszcze kawałek. No nie, zbagowałem się chyba. No nie, nie wskoczymy tam niestety do niego. Dobra, słuchajcie, nikogo mi się tutaj nie udało obrabować. Ja bym chciał w ogóle postawić co to jest? Znowu sobie ktoś tutaj poleciał. Chodź tu, ja ci pokażę z pistoletu naszego cyk, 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 cyk. Dawaj, i 5000 dolarów za niego będzie? Jak za niego będzie 5000 dolarków, to musimy... No nie, zabrakło mi troszkę naboi. Musimy sobie go tutaj... No nie, ile ty masz HP jeszcze? Co to jest w ogóle? Dobra, dostaniesz tutaj ode mnie mieczykiem. Cyk. O, chyba nie udało nam się go zabić. Dobra, wiecie co, ja to zostałem w spokoju. Wracamy sobie z powrotem do naszej bazy. O dobra, przez chwilę myślałem, że to nie moja i zabiło mnie te lasery, ale na szczęście mi się udało. Ile tych pięter tutaj jest? Dobra, już jesteśmy na ostatnim piętrze i zobaczcie, jakie tu jest wszystko drogie. 15, 24 miliony. Nie wiem, ile za to będę musiał zapłacić? 100 milionów jeden dropper kosztuje. Dobrze, ja kupiłem sobie tyle pieniędzy, bo przecież jakbym nie kupił tych pieniędzy, to nie było mnie raczej na to stać. Bilion, 1 bilion za upgrader. Co To jest w ogóle? Kolejne itemki, dobrze, itemki chcemy. Pelerynę mamy, co to peleryna robi? Czekajcie, zakładamy niewidzialność, jesteśmy teraz niewidzialni. Ej, naprawdę mnie nie widać, serio, nie wiem, co się ze mną stało. Dobra, będzie sobie chodził taki pistolecik, albo nie wiem w sumie, co ja mogę zrobić. O, dobra, już się na szczęście pojawiłem. Kolejne ścianki sobie stawiamy, żeby mieć jeszcze wyższy ten nasz budynek. Nie wiem, czy to jest ostatnie. To jeszcze nie jest ostatnie piętro. Ej, ja nie wiem, ile my jeszcze będziemy musieli budować. Zobaczcie, skończyliśmy kolejne piętro i wyżej jest jeszcze jedno. Co to teraz jest? Ej, tu mi się coś zbagowało, czy tu jest shotgun? Tu jest normalnie shotgun. Ej, ja już mam za dużo itemów w ekwipunku, naprawdę. Już nie wiem, co mam z tym ekwipunkiem normalnie zrobić. Czekajcie. Weźmy sobie to, powywalajmy tutaj wszystko, bo to jest nam do niczego niepotrzebne. Zostawię sobie tylko pistolet, ten mieczyk, pelerynkę i to. Dobra, to będzie naprawdę w porządku. I możemy teraz mieć shotguna i jakiś kolejny miecz jeszcze. Co to jest w ogóle? Dobra, i czy ten miecz jakoś świeci? No co to jest za mieczyk, ej? Jak on się świeci za wow, ale zrobiłem cios. Dobra, kolejne ścianki, kolejne ścianki, żeby tutaj wszystko. Czy to jeszcze wyżej to jest? Ej, ja nie wiem, ile to będziemy jeszcze budować, naprawdę. Cały czas tylko buduję i to się w ogóle nie kończy. A mi się już nie, no dobra, pieniądze mi się nie kończą. Pieniążków mamy na szczęście bardzo dużo. Wszystkie dropery skończone, zatem zapłaciłem 15 bilionów, więc no troszkę mnie to teraz kosztowało. Schowajmy sobie może ten miecz, wyjmij sobie naszego shotgunka, albo o, to sobie wyjmij, to jest fajne. Teraz tak, tu ile tych droperów? Ja cały czas tylko chodzę i stawiam dropery, tylko najgorsze jest to, że te dropery są już takie drogie, że powoli nam będzie zaraz brakowało pieniędzy, tak mi się wydaje. Ej, naprawdę jest jeszcze wyżej? Jak my jesteśmy już wysoko, w ogóle tutaj są te wszystkie znaczki Squid Game'a, możemy strzelać, cyk. Ej, trafię? Nie, nie trafiłem, jeszcze teraz trafimy, trafimy, patrzcie. No nie, no, a spadłem na sam dół, no nie, no i teraz muszę tam wchodzić znowu. Za to, że spadłem, to ciebie normalnie. Jo, zrobiliśmy go na raz tym laserem. Czemu się tak świecę w ogóle? Ja się świecę całe na biało. Chyba jestem troszkę zbyt dobry na nich. Nie wiem, ile jeszcze pięter nam tutaj zostało. Co to jest, jetpack? I czy ja mogę latać? Co się dzieje teraz? Możemy latać jetpackiem normalnie. Okej, czyli te itemki już naprawdę zaczynają się robić coraz ciekawsze, tylko że ten budynek się w ogóle nie kończy. Ja cały czas buduję się do góry. Czy to będzie jeszcze jedno piętro? Nie wiem, zaraz to sprawdzimy, czekajcie. Tu możemy jeszcze jakieś itemki pokupować. To jest w ogóle rękawica. Balonik? Nie, no tego to my chyba nie chcemy. To możemy sobie jeszcze wziąć. To nam się może do czegoś przyda, czekajcie. Dziewiątka, ja bym chciał to teraz użyć. Mogę to kliknąć? Ej, to nie działa, zbagowane to jest. To będziemy sobie trzymać na nas jetpack, czekaj! Oczywiście wszystkie dropery na tym piętrze zostały właśnie Czy mi zabrakło w tym momencie pieniędzy? Ej, nie wierzę w to. Nam naprawdę zabrakło pieniędzy. Jak to się w ogóle stało? Dobra, czekajcie, ścianki. To musi być ostatnie piętro. Naprawdę nie mam pieniędzy. Skończyły mi się wszystkie pieniądze. Nie, to jest niemożliwe przecież. Dobrze, słuchajcie, zejdźmy na sam dół. Ja myślałem, że mi się pieniądze w tej grze nie skończą. Miałem 990... 24 tryliony tylko mamy. Nie, no przecież ja to muszę skończyć. Ja się nie mogę teraz poddać. Jak my tego dzisiaj nie skończymy, to ja normalnie będę naprawdę zawiedziony. Jejku, ile się na to piętro tutaj szło. Dobra, 100 trylionów za dach, a to w ogóle ile mnie kosztowało? To kosztuje 500. 500! Skąd ja mam to zarobić? Ej, ja tyle w życiu naprawdę nie zarobię. Dobra, ale skoro mamy jetpack, to możemy sobie teraz... Wow, już jak my wysoko teraz lecimy. Możemy sobie na przykład do kogoś wejść. Słuchajcie, mamy teraz ten czarny mieczyk, albo nie, weźmy sobie ten świecący, który to był. Dobra, mamy ten świecący na biało, zejdźmy sobie teraz tutaj na dół i możemy sobie chyba od niego zabrać pieniążki. Patrzcie to, 66. Nie mogę, no nie wierzę w to. Chodź tu, a masz! Wow, no jedno uderzenie dosłownie zabiłem. I co my teraz możemy sobie zrobić? Co ty tu w ogóle próbujesz?
Nie, nie zostaw mnie, ona próbuje mnie zabić, zostaw mnie w spokoju. Cyk! Wow, dobra, damy radę, damy radę, uciekliśmy stąd, wychodzimy szybko. Nie, lasery mnie zabiły. Udało mi się zarobić 100 trylionów i to nam starczy na to, żeby sobie postawić dach i tak, to jest wreszcie ostatnie piętro. Wiecie co, ja ogólnie tego dropera już do niczego nie potrzebuję. Weźmy sobie nasz balonik. Nie wiem w ogóle, co to jest za balonik. Zaraz, zaraz to sprawdzimy, musimy sobie tylko stąd wyjść. Ten dropper niech on sobie już zostanie, ale zobaczcie to, mamy skończony. Ja jeszcze jestem tylko ciekawy jednej bardzo ważnej rzeczy. Jak to wygląda na zewnątrz, naprawdę. Wyjdźmy sobie teraz i zobaczcie. Tu jest kogoś budynek taki niziutki, ten niski, ten też, a nasz, no co to w ogóle jest? Ej, za to to musicie zostawić łapkę w górę. Serio, no zobaczcie, jakie to jest wszystko wysokie. Co robi ten balonik? Cyk. Aha, czyli ten balonik nie robi totalnie nic. Chciałem sobie jeszcze postawić ochroniarza, bo zobaczcie, oni mają takich fajnych ochroniarzy tutaj. Tu jest jeden, inni, no nikt inny niestety nie ma. Chciał też takiego ochroniarza postawić, ale niestety nie wiem, gdzie go kupić. Nie wiem, jak wy będziecie grać sobie tą gierkę, to możecie sprawdzić. No i to jest skończona tajna baza Squid Game. Serio, udało nam się całą zbudować, więc za to musicie zostawić łapkę w górę, subskrypcję. No i słuchajcie, my się widzimy w kolejnych odcineczkach, więc dzięki, że oglądaliście. Narka wszystkim, ty mnie zostaw, ty nubku, a masz!